Witam, witam. Późno trochę, więc, ale w piątek. Dzisiaj w pierwszej klasie. Zaraz zobaczę zresztą, jak ten wagon wygląda. <laughs> Witam, cześć Dawid. Usiądę sobie w pierwszej klasie może. Dawno nie siedziałam. <laughs> O, witam, witam łokoty. A tak na piętnaście minut, bo nie mogę za bardzo, dzisiaj nie mam czasu. Kolej na Podkarpaciu. O, witam, witam, jak miło, że przyszliście, niezapowiadany live. Dzisiaj jestem mm, na... Jestem w pierwszej klasie, siedzę sobie. <laughs> Gdzie dzisiaj jedziemy? Dzisiaj to jestem we Wrocławiu. Witam, witam, ale miło. Dzisiaj Wrocław witam po długim czasie. Super, cieszę się. Ja lubię Wrocław. Chciałam sobie gdzieś postawić telefon, żeby było jakoś, e, nie musiałabym tego trzymać. O, jak fajnie. Także jestem w przedziale. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo mam mikrofon. Czy nie? Pozdrawiam z pokładu T L K. O! Dragon, cześć. Trans, trans, cześć. Psychiatra Monako, cześć. Dzisiaj goszczę w pierwszej klasie. Co tam słychać? Kamil, Eś. Dobry wieczór, z jakiego pociągu to skład? Mieszko we Wrocławiu. Także za, będę Wrocław, Gdynia, Gdynia, Wrocław. Też ciekawie. Kolejowy Tomek, cześć. Maciej, cześć. Pogromca mitów, o, jak miło. Tu klima jest taka mocna, słuchajcie. Muszę zmienić, ale już, dobra, już nie będę zmieniać. Niecałą godzinę temu mijaliśmy Wrocław. <laughs> A kto to <laughs> się odzywa? To znaczy razem mijaliśmy?
No, godzinę temu. Właśnie, właśnie. D J, cześć. D-, D J Peter. Do, Michał P., dobry wieczór. Jak podróż mija, jedziemy do Trójmiasta. Oczywiście, do Trójmiasta jadę. Siema. O, Mateusz oczywiście, lat trzydzieści dwa. Miło, miło. trzynaście osób, wiem, nie zapowiadałam, ale tylko tak na chwilkę. Słuchajcie, yy, tutaj jestem w pierwszej klasie. Już się powtarzam. Chcecie zobaczyć pierwszą klasę firanki? Firanki najpiękniejsze. Jest, wiem, gdzie, gdzie się firanki e, pierze i naprawia. Także dzisiaj jestem tu, jutro tam. O, mam nadzieję, że się nie zatnie, bo po kilku minutach zacina się czat i nie mogę już czytać. Dzień dobry, cześć Sylwia, co myślisz o karaluchach w Senegalu? W kont... Nic nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie myślę. My lecimy do Poznania, potem dalej T L K Uznam, do Świnoujścia. Dzisiaj Uznam, gdzie ja Uznam widziałam? Dzisiaj Uznam widziałam w Warszawie o godzinie ósmej rano. Uznam, właśnie stałam na peronie i Uznam podjechało właśnie, tak, tak. E, I co tam jeszcze? Michał Wojtkowski, siemka, cześć. To jakiś nowy wagon, takiego jeszcze nie widziałem, wiesz co? Nie. To jest wagon, już nie wiem jaki to jest wagon w sumie. E, co to jest za wagon, proszę bardzo, kto zgadnie? No na pewno wygodne są siedzenia. <laughs> Ale nie wiem już, co to za wagon dokładnie. A jechałam tym wagonem już wiele razy. A poza tym jest jeszcze kombo. Nie wiem, czy kombo może bym jutro pokazała. Kto chce zobaczyć na żywo kombo. Janusz G, cześć, pierwsza klasa, tak. E, może bym e, tylko, że kombo, zaraz, zaraz, e, nie. Kombo to dzisiaj e, nie pokażę. Jutro może. Piotr Kolejowy, cześć.
A dzisiaj przechodziłam przez kombo kilka razy. No fajny, fajny wagon. Dzień dobry, tytuł jest bardzo rozwinięty. <laughs> Wrocław właśnie. A to ma być taka niespodzianka Wrocław. Co tam może być we Wrocławiu, nie? <laughs> Więc Wrocław, aha, to będzie ciekawe, bo jakbym napisała Wrocław, a tam jestem w pociągu, coś tam, coś tam, to by... A, dobra, w pociągu. A tak to Wrocław to nie wiadomo, jakieś zdjęcie z pociągu. <laughs> Łukasz Barszczewski, cześć. Jestem we Wrocławiu. Dobry wieczór, w końcu po całym tygodniu można będzie porządnie odpocząć i zrobić maraton filmowy z zeszłych filmów od Sylwii. O, tyle nauki wszystkiego, że czasu brakuje. Ja wiem, wiem, ja też nie miałam czasu, żeby oglądać e, inne kanały kolejowe i podróżnicze, ale nadrobię na pewno. Dzisiaj tak na krótko, bo jest późno, chociaż piątek, ale... E, A, to jest jeden z najciekawszych wagonów klasy pierwszej typu Z dwa A. Do niedawna był tylko w wagonach E I C krajowych i międzynarodowych. O, dziękuję, to do tytułu dopiszę, bo ja się tak do końca na wszystkich wagonach nie znam. Wiadomo, że mogę sobie to sprawdzić w internecie, ale jeszcze nie zdążyłam, bo jest, dopiero tutaj weszłam. I też wiadomo, na pamięć wszystkich wagonów nie znam i zmodernizowanych, tak? To wiadomo, tak, że nie każdy wszystko wie. Tyle właśnie oglądnięć w tym filmie, mam dużo, dużo wyświetleń. Podobał się film, widzę. <laughs> Łapki zostawcie. To dla, no, tak żeby więcej jakby było, YouTube więcej promował mój film, jak jest więcej łapek oczywiście. Tak, w pracy, tak, tak. Znaczy może teraz jako pasażer w sumie. Dobry wieczór, Arwial, cześć, cześć. Aha, to ja sobie to zobaczę, Z dwa A to jest. E, czyli jestem w nie, jak to się mówi, może w, su-, w super pociągu też, niż ostatnio byłam. To tutaj też nie jest zły ten pociąg. Nie mam zwierzątka żadnego. Dla wszystkich pań kwiatuszki. O, dzięki Arwial, miło. Aha, czyli to jest y, ten wagon. To ja muszę zobaczyć. Y, to sobie później wpiszę w tytule. To będzie na pewno ciekawe.
A jutro bym wam pokazała kombo na żywo. To wtedy możecie powiedzieć, zapytać się, co chcecie zobaczyć, to ja wam pokażę. A teraz co chcecie zobaczyć tutaj w tym przedziale? Zaraz wezmę telefon i e, pokażę wam, co tu mogę wam pokazać. E, Cześć Sylwia, Mateusz Kozłowski, o Mateusz Kozłowski, o Marcin, cześć. Mateusz Kozłowski, Mateusz Kozłowski, bo może to jest dwóch Mateuszów. A Pimpek, A no tak, Pimpek jeszcze. Jestem tutaj, jadę e, a zero kilometrów na godzinę. Wrocław Główny. Także nic tu nie oszukuję. Wrocław Główny? Tak. <laughs> Także tutaj no jest taki wygodny, wygodny ten przedział. Powiem wam. Jako pasażer y, chyba nie jechałam. Co za komentarze usuwane, ja nawet nie zdążyłam przeczytać, więc nie wiem. czterdzieści siedem, witaj, witaj, co za wyróżnienie. Ja idę drukować dyplom dla Mateusza za sto procent frekwencji. Oczywiście, widzicie, Mateusz, przykład trzeba brać, bo Mateusz jest od A do Z. Zostawia lajki, zostawia komentarze co chwilę, a i film jest wtedy wyżej promowany. <laughs> Jestem ciekaw, jak ze-, z zewnątrz wygląda ten wagon. Wiesz co, no nie będę wychodzić, bo chyba zimno jest, ale zaraz zobaczę, bo ja jeszcze mam tutaj kamerę, ale nie nagrywam już. Za-, zaraz zobaczę z zewnątrz, jak wygląda. Z zewnątrz to nie za wiele ci pokażę. No nie, dzisiaj to nie będzie nic widać wieczorem. Jutro może, jutro. TikToka kolejowego. Nie, nie odjedzie mi. Zaraz wysiadam. <laughs> Zaraz wysiadam. Kolejowego TikToka, no jakby ktoś miał pomysł, to tak. Ja mam TikToka w ogóle, tak. Możecie wejść na YouTubie, mam. Tam y, są playlisty, są y, społeczność, jest informacje i w informacjach tam na samym dole mam wszystkie linki do, y, do wszystkich tych y, medii moich. Facebook, y, Instagram, wszystko tam macie.
No tak, to nie peron jest. No prawie, no peron, peron, zaraz wysiadam. <laughs> Przysiadam. A dzisiaj jestem w Krakowie. Wiesz co, kolejarz, ja nie wiem, jak to oznaczyć. Mam ciebie, nie wiem, jak to się oznacza. Zaraz zobaczę. Tymczasowo to, to nie, nie wiem, jak to się robi. Wiesz, jak oznacza się. Zapraszam na wszystkie social media Sylwii, YouTube, grupa na Facebooku. No, tak, tak, tak. I do subskrypcji na pewno, słuchajcie, coraz więcej, Boże, jak będę miała, te, mówiłam dziesięć tysięcy, będę dużo podróżować. P K P, inne pociągi. Mie- pociąg Mieszko, Wrocław, Gdynia jeżdżę. Także zapraszam, jak ktoś ma ochotę przyjść. We Wrocławiu, albo w Gdyni, albo Poznań, Gniezno, Leszno, Bydgoszcz. <laughs> Dziś, jutro, jutro. A faj, fajny ten film mówisz, tak? O, Mateusz. Ale co to jest taki, tak coś Mateusz napisał nieładnie, co to jest? Tak, a co, co chcecie jeszcze zobaczyć? Nie tylko jutro. Przez parę dni będę na tej trasie. Raczej, no, ale jutro na pewno. Gwiazdor, cześć. Panorama do Wrocławia. Yy, jedziesz, ta, teraz panorama jeździ wieczorem? W sumie to Oborniki Śląskie ode mnie blisko, to może bym podjechał. O, Oborniki, dzisiaj jechałam Oborniki, tak. Tak, tak, Oborniki jechałam. Dzisiaj. sto kilometrów ode mnie jesteś, naprawdę? A gdzie ty mieszkasz? To, to niedaleko od Wrocławia. <laughs> Dzisiaj to jakaś bieda jest na moim kanale. Strasznie mało rączek. Wiem, że niezapowiedziane to tak też nie, dużo i tak przyszło osób, ale e, no. A, pisałeś kiedyś, Maciej, że mieszkasz w Jeleniej Górze. A, no tak, tak. Już wiem, co to za wagon sto trzydzieści dziewięć A. Aha. Kolejarz sto kilometrów, ale tutaj trochę wieje mi yy, klima. A dzisiaj, bo panorama zawsze jeździła, ja rano jeździłam panoramą yy, szósta coś i na dziesiątą byłam we Wrocławiu. Więc e, zmienili te, w ogóle panoramę.
Iron, hejka, hejka, Łukasz, zaraz sprawdzam, której mam jutro pociąg i przyjadę. Yy, a to chyba gdzieś na trasie. piętnaście kilometrów do Oborników, a do Wrocławia trzydzieści. Ostróda Live, superlinki osób, które, które będą P K P, a, kanał. P K P inne pociągi lubelskie to trochę daleko y, od Wrocławia, ale za to często do Warszawy jeżdża, tam Sylwia mieszka. No widzisz, a w Warszawie teraz nie jestem. Nie jestem teraz. Jestem teraz we Wrocławiu, moim ulubionym. Marysia, witaj. O, kaktus. Moje serce wyczuło kwiatuszka. Ojej, ale jesteś romantyczny. Ale dzisiaj podróż nocna trafia się na panoramę. Aha. Ale wiecie, dużo się pozmieniało właśnie od marca tych rozkładów. Nigdy nie byłem na Dolnym Śląsku. A mi klima nawiała do nosa. Jaka jest linia, która zawsze jest zapełniona ludźmi? Myślę, że ten pociąg, którym ja jadę. I nie tylko, dużo takich na pewno międzynarodowe, bo jadą przez całą Polskę. Pani jest teraz ode mnie dziewiętnaście przystanków autobusem. Tak, jestem we Wrocławiu. Dobry wieczór, Konstantyn. Wczoraj widziałem dwa rarytasy, jeden na Kormoranie, a drugi chyba jechał do Gdyni. Właśnie na Kormoranie też właśnie fajne lokomotywy nieraz jeżdżą. Szósta czterdzieści pięć odjazd. Nie mam żadnych zniżek, nie. Nie mam żadnych zniżek. Płacę normalnie za bilet tak jak każdy. Nie, Artur, wiesz co, nie wiem, czy lubię dworce kolejowe na Mazurach, bo byłam tylko na jednym. <laughs> Na jednym tylko byłam, to tak nie wypowiem się. Słyszałaś o projekcie kolej? Podobno ma powstać linia Środa Śląska i tu muszę podkreślić Wrocław. Tak, słyszałam. Tak, ma być, ma być. Ten właśnie dworzec, co nagrywałam, ma być yy, odnowiony i ma być stamtąd linia. Serduszka dla pani, dziękuję. Witam, witam. Paweł, yy, tak, no, najlepiej to <laughs> za darmo.
No, ty miałeś rację, panorama nie jeździ nocą. Nie, zawsze jeździła rano, ale wiesz, może po zmianach czegoś nie wiem, bo ja panoramą nie jechałam, wiecie, od października, chyba ostatni raz w październiku. Hej, Zbigniewka? <laughs> A w Olsztynie byłeś i głównym, i zachodnim, a ja byłam e, gdzieś tam, nie w Olsztynie, ale byłam e, no niedaleko właśnie Olsztyna, na Mazurach. E, mam już ma, <laughs> nie naładowałam sobie telefonu i mam mało, e, mało procent baterii, więc za długo nie porozmawiamy. E, no za darmo to by każdy chciał, no ale wiesz, e, no każdy chciał, ale jeżeli e, ktoś pracuje dla właśnie kolei, no to e, nawet jak nie chce, to jakby jakaś tam zniżka powinna być, tak? Bo e, nie wiem, jak kierowca autobusu też ma na pewno zniżki, czy tramwaju, czy i tak dalej, bo w Warszawie no, są dla pracowników takie zniżki, na przykład, taki przykład daję. Także to nie jest, że każdy, no bo nie każdy jest kierowcą, nie każdy jest maszynistą, nie każdy jest konduktorem, tak? No i tak dalej, no. Wiecie, o co chodzi. Widziałem na Śląsku pociąg śmierci. Co to było? A, a wiecie, że, y, po, y, że tramwaj y, taki stary, no w Odessie byłam, y, linia dwadzieścia chyba, tak, linia dwadzieścia, nagrywałam i to y, obejrzyjcie sobie, y, mam na kanale. To jest też fajny, stary taki y, tramwaj, stara. Y. Także słuchajcie, y, niedaleko, już nie pamiętam, gdzie ja byłam. Nie pamiętam, y, gdzie ja byłam dokładnie koło Olsztyna, bo ja taki y, w ogóle przesiadałam się, podjeżdżałam, to byłam gdzieś tam, a to było dwadzieścia pięć lat temu, to już nie pamiętam dokładnie. Słuchajcie, ja będę kończyła jutro, może będę miała więcej czasu, a poza tym jutro sobota, to może w ciągu dnia bym się odezwała zamiast w nocy. To byśmy sobie porozmawiali tam koło, nie wiem, trzynastej, czternastej. Witam, lubisz P K P? Tak, lubię.
No właśnie, stewardesy, osoby pracujące na odprawach posiadają zniżki na loty, pracując w lotnictwie, więc w kolei powinno być podobnie dla pracowników. No właśnie. Zawsze tak jest, no nie, nie wszyscy, ale no każdy gdzieś tam pracuje i każdy ma jakieś tam, tak, zniżki. Nawet pracownik w sklepie ma zniżki na ubrania, czy tam, nie wiem, na buty, gdzieś tam pracuje, tak? Czekasz na pociąg do Wieliczki. No, będę kończyła. Jutro sobie porozmawiamy. Kolej w Polsce masakra, za wolna. No, nie jest taka wolna, w sumie szybko jeżdżą. W tą niedzielę jadę majówkowym szynobusem do Zwierzyńca na Roztocze. Bardzo lubię Zwierzyniec. Tam jest taki fajny Roztoczański Park Narodowy. Widzisz, ja tam nie byłam w ogóle, ale dużo miejsc jest jeszcze w Polsce. dwadzieścia pięć lat temu Rety to faktycznie już ma, no właśnie, dwadzieścia pięć lat. Słuchaj, ja już tyle objechałam od trzydziestu pięciu lat jeszcze, czy trzydziestu, na pewno ponad trzydziestu. Grosik, cześć, pociągowy Olek, witam. Powtarzam, Wiktor Siemionkowski. A, to zaraz już, to ja już idę. Co?
Przecież.
Ta, a, już idę, za pięć minutek, dobra? Proszę pani, pięć minut i już przy... Dobra. <laughs> Ale na dwieście na godzinę w niektórych szlakach tylko pendolino. Aha. <laughs> A, najbardziej niezorganizowana stacja kolejowa. Jutro odpowiem, jak macie więcej pytań, to przyjdźcie około może czternastej, trzynasta, czternasta, tak bym się włączyła. Będę miała e, chwilę czasu. Najbardziej niezorganizowana stacja, chyba na Dolnym Śląsku wszystkie. Tak mi się wydaje. E, Tam, gdzie w ogóle nic nie ma zorganizowania. Bo wiecie, że na Dolny Śląsk jest najbardziej rozwinięty kolejowo. Dolny Śląsk i e, no nie wiem jeszcze, ale na przykład. Nie, jutro południe mam przerwę, także y, zapraszam. <laughs> Trzymajcie się, bo ja muszę już iść. I y, jutro się zobaczymy, ok? To przyjdźcie, to pogadamy jeszcze. O, Moskwa, cześć. Przecież to jest Hico? Pociąg.
Trzymajcie się. Co to jest? O, to w takim razie życzę dobranoc. Ja też wszystkim. Pa, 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 pa. Trzymajcie się. Jutro się włączę i przyjdźcie o trzynastej, czternastej. Pa.